Nic tu nie ma oprócz rzeźbionych smoków i posągów.
Zdaje się, że za jednym z nich jest ukryte przejście.
Zobacz, to Daphne.
Ona chyba chce nam coś powiedzieć.
To pułapka!
Jesteśmy uwięzieni.
Stąd nie ma wyjścia.
Jak myślisz, co jest za tą kotarą?
E? Łazienka.
Nie, to nie jest łazienka. Idź i zobacz, co tam jest. Czy ty jesteś psem czy myszą? No i co wy na to? Mysz przyjacielem człowieka.
<laughs>
Chyba jednak sam tam wejdę. Ale najpierw zamknę oczy. O!
Kudłaty!
Jakiś półgłówek postawił kwiaty w samym przejściu. A podaj mi ręcznik, Scooby.
Proszę.
O! Ratunku! Teraz już nie przejdzie przez te drzwi. O, nie myślałem, że może przejść przez ścianę.
Wzbudziliście gniew ducha Zentuo! Zapłacicie za to!
I co teraz, Scooby-Doo? Mam go przestraszyć? Dobra, spróbuję. Nie boimy się ciebie, Zentuo! Radzę ci, nie przekraczaj tej linii, ostrzegam cię! Znam judo, kung fu, karate i chińskie warcaby. Hmm, spróbuję jeszcze raz. Coś mi się zdaje, że on ma już dość tej zabawy. <laughs> Co? To znowu te straszydła! Biegniemy tak szybko, a wygląda, jakbyśmy stali w miejscu.
Kudłaty, patrz!
Co? O, uwaga, przeszkoda! Szybciej, Scooby, szybciej! Nie, wolniej, Scooby, zatrzyma się! O!
Witamy państwa serdecznie w naszej nawiedzonej chińskiej restauracji. Chcesz przegryźć coś dobrego? Zajdź do Kudłatego. Hmm, marnie wyglądacie. Powinniście trochę przytyć. Zawiążemy wam śliniaczki, żebyście się nie zapluli. A oto specjalność zakładu. Ryż z warzywami na ostro w polewie czekoladowej. Jak chcecie dokładkę, zróbcie tak.
Za nimi!